Prawie 3 miliardy mil od naszej niebieskiej domowej planety krąży potężny Neptun. Choć przez wiele stuleci ludzie nie mogli zobaczyć z bliska mieniącej się na niebiesko planety, pod koniec lat 80. miało się to zmienić raz na zawsze. W 1989 roku sonda kosmiczna NASA Voyager 2 dotarła do królestwa imponującego lodowego giganta. Szczegółowe zdjęcia Neptuna wykonane przez bezzałogową misję kosmiczną po raz pierwszy dały nam autentyczny wgląd w naturalny skład tego fascynującego ciała niebieskiego. Pokażemy teraz, które ze zdjęć zrobionych w tym czasie wciąż nas zachwycają. Chcesz dołączyć do nas w naszej galaktycznej podróży do największych tajemnic wszechświata? Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nigdy więcej nie przegapić żadnego z naszych filmów. Zachęcamy do pokazania nam kciukiem w górę, że podobają Ci się treści naszych postów. Neptun. Z wewnętrzną średnicą około 30 tysięcy mil Neptun zajmuje czwarte miejsce na liście największych planet w naszym Układzie Słonecznym. Dzięki swoim imponującym rozmiarom ciało niebieskie przyćmiewa naszą niebieską planetę około czterokrotnie. Jednak w przeciwieństwie do Ziemi skład Neptuna nie składa się z substancji stałych, ale lotnych związków chemicznych. Górne warstwy atmosfery składają się z wodoru, helu, metanu i etanu. Wraz z uranem Neptun należy do lodowych olbrzymów w naszym układzie planetarnym. Biorąc to pod uwagę, można by założyć, że te planety będą miały stale oblodzoną powierzchnię. Tak jednak nie jest. W rzeczywistości odpowiednie związki istnieją tam w postaci płynów nadkrytycznych. Oznacza to, że znajdują się w specjalnym stanie skupienia, który łączy właściwości gazów i cieczy. Chociaż istnienie orbity niebieskawo połyskującego lodowego olbrzyma podejrzewano już na początku XVII wieku, trwało to aż do 1846 roku, zanim istnienie naszego galaktycznego sąsiada zostało udowodnione ponad wszelką wątpliwość matematycznymi obliczeniami i obserwacjami. Nawiasem mówiąc, ciało niebieskie zawdzięcza swoją nazwę dawnym Rzymianom. W uświęconej tradycją rzymskiej mitologii Neptun był uważany za władcę mórz. Ze względu na niebieskawy kolor planety, który w rzeczywistości przypomina wodę, ten wybór nazwy wydaje się niezwykle trafny. Jednak jak mogłeś się domyślić, zabarwienie powierzchni Neptuna nie wynika z galaktycznego zaopatrzenia w wodę, ale z dużych ilości metanu. Odległość między lodowym olbrzymem a Słońcem naturalnie niesie ze sobą pewne bezpośrednie efekty towarzyszące. To prawie 3 miliardy mil od naszej gwiazdy macierzystej. Aby raz całkowicie okrążyć Słońce, Neptun potrzebuje prawie 165 lat. Jednocześnie dni na lodowym gigancie są znacznie krótsze niż na naszej rodzimej planecie. Ze względu na swoją lotną naturę, gigantyczne ciało niebieskie potrzebuje zaledwie 16 godzin, aby raz obrócić się wokół własnej osi.
Ponieważ odległość między Neptunem a Słońcem jest ogromna, natężenie promieniowania słonecznego na planecie jest również stosunkowo słabe. W związku z tym lodowy gigant charakteryzuje się mroźnymi temperaturami. Maksymalna temperatura w górnych warstwach planety wynosi tylko minus 330 stopni Fahrenheita. Chociaż planeta składa się, jak wspomniano, głównie z lotnych związków chemicznych, oczywiste jest założenie, że lodowy olbrzym ma solidne jądro o wielkości przybliżonej do naszej Ziemi. Temperatury wokół jądra planety sięgają nawet 12 600 stopni Fahrenheita. Nawiasem mówiąc, Neptun nie porusza się sam w przestrzeni. Jak dzisiaj wiemy, planecie towarzyszy co najmniej 14 naturalnych satelitów. Z równikową średnicą ponad 1500 mil, Tryton jest największym ze wszystkich znanych satelitów Neptuna. Neptun w całej okazałości. Jeśli spojrzymy na ogólny obraz planety, autentycznie uświadamiamy sobie naturalne piękno naszego odosobnionego galaktycznego sąsiada. Oprócz charakterystycznego niebieskiego zabarwienia planety, nasz wzrok natychmiast przyciąga duże formacje chmur. W przeciwieństwie do ich ziemskich odpowiedników, te naturalne struktury mają jednak zupełnie inny skład chemiczny. Na przykład eksperci uważają, że chmury Neptuna składają się głównie z metanu. System pierścieni lodowego giganta. W czasie swojej podróży do Królestwa Neptuna Voyagerowi 2 udało się uchwycić nie tylko planetę, ale także jej układ pierścieni. W przeciwieństwie do setek tysięcy orbit wokół Saturna, pierścienie lodowego giganta są znacznie łatwiejsze do opanowania. Poszczególne orbity galaktyczne są czasami wyraźnie ciemne. Wynika to z faktu, że pierścienie Neptuna, podobnie jak pierścienie Jowisza i Urana, zawierają bardzo wysoki udział mikroskopijnych cząstek pyłu. Eksperci podejrzewają, że ciała pyłu zostały wyrzucone przez meteoryty uderzające w księżyc planety. Chmury Neptuna. To fascynujące zbliżenie obłoków Neptuna pokazuje, że naturalne struktury w najwyższych warstwach planety tworzą pionowe płaskorzeźby. Te części chmur, które są skierowane w stronę Słońca, są znacznie jaśniejsze niż części pokrywy chmur, które nie są bezpośrednio wystawione na działanie światła słonecznego. Chmury, które widzimy na tym zdjęciu, mają szerokość od 30 do 95 mil i rozciągają się na wiele tysięcy mil. Zdjęcie zostało zrobione 2 godziny przed najbliższym zbliżeniem się sondy Voyager 2. 25 sierpnia 1989 roku statek kosmiczny minął ciało niebieskie w odległości zaledwie 3000 mil. Wielka ciemna plama. Misja Neptun była również pierwszą, która odkryła strukturę na planecie, która była dotąd nazywana Wielką Ciemną Plamą. Początkowo ziemscy naukowcy zakładali, że ta złowieszcza Wielka Ciemna Plama jest gigantyczną chmurą. Jednak późniejsze badania sugerowały, że struktura była w rzeczywistości dziurą w pokrywie chmur. W swej istocie był to system cyklonowy o łącznej wielkości Azji i Europy.
Najprawdopodobniej wielka ciemna plama przesunęła się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara i zajęło jej 18,3 godziny, aby całkowicie okrążyć lodowego giganta. Kiedy kosmiczny teleskop Hubble'a chciał ponownie przyjrzeć się gigantycznej trąbie powietrznej w 1994 roku, zaskoczenie wśród ekspertów było ogromne. Wielka ciemna plama zniknęła. Do dziś naukowcy nie wiedzą, jakie procesy spowodowały, że system cyklonowy zniknął. Jedna z tez mówi, że burza padła ofiarą ciepła jądra planety. Pomysł, że wielka ciemna plama po prostu rozpuściła się lub została zasłonięta przez inne części atmosfery, jest również dyskutowany w szeregach naukowców. Mała ciemna plama i skuter. Wielka ciemna plama nie była jedynym cyklonem, który szalał na lodowym olbrzymie. W rzeczywistości skuter, który rozpoznajemy na zdjęciu jako centralny biały obłok, został już wykryty 2 miesiące przed przybyciem Voyagera 2 do Królestwa Neptuna. Skuter był znacznie szybszy niż wielka ciemna plama. Mniejsza galaktyczna burza potrzebuje zaledwie 16 godzin, aby raz okrążyć lodowego olbrzyma. Mała ciemna plama była nie mniej intensywna. Mała ciemna plama, którą widzimy u dołu obrazu, pojawiła się w czasie przybycia Voyagera 2 jako wyraźnie ciemna struktura. Gdy statek kosmiczny zbliżył się do Neptuna, skrystalizował się jasny rdzeń. Proteus. W swojej podróży do Neptuna Voyager 2 wykonał nie tylko zdjęcia lodowego olbrzyma, ale także liczne zdjęcia jego stałych towarzyszy. Wśród najbardziej niezwykłych ze wszystkich znanych księżyców Neptuna jest bez wątpienia Proteus. W przeciwieństwie do większości innych satelitów w naszym Układzie Słonecznym, to małe ciało niebieskie nie ma struktury kulistej. W okresie poprzedzającym misję Voyager 2 ludzkość nic nie wiedziała o istnieniu tego niekonwencjonalnego satelity, mimo że Proteus jest drugim co do wielkości księżycem Neptuna po Trytonie. Tryton. Ponieważ bezzałogowy statek kosmiczny przeleciał obok lodowego olbrzyma i jego księżyców 25 sierpnia 1989 roku, w końcu wykonano pierwsze szczegółowe zdjęcia największego znanego satelity Neptuna. Jak wyraźnie widać na tych obrazach, powierzchnię ciała niebieskiego zdobią niezliczone skazy. Jednocześnie na zewnętrznej powierzchni Księżyca znajduje się tylko kilka kraterów po meteorycie. Ta okoliczność doprowadziła ekspertów do wniosku, że Księżyc jest nadal aktywny geologicznie. Starsze kratery uderzeniowe na powierzchni satelity zostały wymazane z galaktycznego krajobrazu przez procesy geologiczne i atmosferyczne. Nie mniej interesujące było odkrycie, że na ciele niebieskim panuje wyraźny kriowulkanizm. W ten sposób można było zobaczyć wiele aktywnych gejzerów, które wyrzucają do otoczenia mieszaninę cząstek kurzu i ciekłego azotu. Odpowiednie fontanny mogą osiągać wysokość do 5 mil. Gdy mieszanina następnie opada z powrotem na zewnętrzną powierzchnię Księżyca, gromadzi się tam w postaci zamarzniętego metanu i krzemianów. Złogi te z kolei przekształcają się w inne związki organiczne pod wpływem promieniowania słonecznego. Struktury te można zobaczyć na obrazach jako ciemne paski.
Nereida. Zanim Voyager 2 dotarł do Neptuna, a następnie odkrył kilka nieznanych wcześniej księżyców lodowego giganta, Nereida była ostatnim satelitą ciała niebieskiego, który został zidentyfikowany przed misją. Sonda NASA w końcu dostarczyła również pierwszy, co prawda nieco zamazany, obraz trzeciego co do wielkości satelity Neptuna. Przyszłość misji Neptun. Minęło już ponad 30 lat, odkąd Voyager 2 wykonał pierwsze szczegółowe zdjęcia Neptuna i jego księżyców. Jednak planeta i jej nieodłączni towarzysze mają być w przyszłości jeszcze intensywniej badane. Nie jest jednak pewne, kiedy dokładnie zostanie zrealizowana kolejna misja Neptuna. NASA zleciła Jet Propulsion Laboratory zaprojektowanie orbitera dla Neptuna i Urana. Jednak według aktualnych prognoz jest mało prawdopodobne, aby statek kosmiczny opuścił naszą niebieską planetę przed 2030 rokiem. Teraz twoja kolej. Czy był jakiś obraz Neptuna lub jego księżyców, który szczególnie cię zadziwił? Czekamy na wasze komentarze. Dzięki za oglądanie, uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.